Witajcie, witajcie! Witajcie w kolejnym filmie na kanale Ładne Znaczki. Dzisiaj mam dla Was unboxing. Unboxing trzech przesyłek. Jedna z Monako, druga z Węgier, a trzecia z Chorwacji. Zapraszam Was do oglądania. Tak, słuchajcie, dzisiaj mam dla Was trzy przesyłki. Chciałbym Wam pokazać to, co do mnie przyszło ostatnio. To są przesyłki z Wopa plus com, to co Wam jakiś czas temu mówiłem, a również wysyłałem w newsletterze do moich subskrybentów. Jeśli nie subskrybujecie mojego newslettera, to zapraszam. Pisałem w tym newsletterze, że przez cały marzec można kupować znaczki na wopa plus com bez kosztów przesyłki, czyli koszt przesyłki był za darmo. To jest naprawdę duża zniżka, powiem Wam, bo przesyłka z jednego kraju to, w okoli-, to jest w okolicach dziesięć euro, dziewięć dziesięć euro. Więc to jest jakieś czterdzieści złotych, tak zaokrąglając. Więc wyobraźcie sobie, mam trzy przesyłki, to zaokrę-, zarobiłem jakieś sto dwadzieścia złotych na czysto zaoszczędziłem. Także naprawdę warto było. No przesyłka trwała, ta promocja trwała do końca marca, jest teraz już kwiecień, także już tej promocji nie ma. Ale jeśli się jakaś promocja zdarzy, to też Wam napiszę w newsletterze, żebyście mogli z niej skorzystać, jeśli oczywiście będziecie zainteresowani. A dzisiaj Wam pokazuję trzy przesyłki. Jedna, jak tu widzicie, z Zagrzebia, druga z Węgier, a trzecia z Monako. Jeszcze ich nie otwierałem, nie wiem, co jest w środku, znaczy domyślam się, co jest w środku, bo zamawiałem, ale nie sądziłem, że dostanę trzy osobne przesyłki. Poprzednio dostawałem w jednej przesyłce wszystkie trzy znaczki, czyli one najpierw wędrowały na Gibraltar do wopa plus com, tam, oni tam mają centralę, i z Gibraltaru wysyłali mi te znaczki w jednej kopercie. I dlatego to trwało tak długo, jakieś trzy tygodnie. A teraz, zobaczcie, dostałem trzy przesyłki z trzech różnych poczt i to przyszło bardzo szybko. Myślę, że maks dziesięć dni, a może nawet szybciej, może nawet tydzień. Wam mówiłem, że tam się długo z Wopa czeka na przesyłki, bo długo się czekało. A teraz zobaczcie, zamówiłem i przyszło bardzo szybko. Także poprawili swoją, że tak powiem, swój proces. Bardzo się z tego cieszę. Zwróćcie uwagę, że Węgry jeszcze pakują folię. Tu jest zafol-, to jest zafoliowane. No ciekawe. Słuchajcie, będę otwierał po kolei. Jeszcze tego nie otwierałem, tak jak mówię, nówka sztuka nieotwierana. Pokażę Wam, co zamówiłem i zobaczymy, w jakim stanie to przyszło, bo te przesyłki naprawdę duże. To są rozmiary A cztery wszystkie. Monako to w ogóle takie grube strasznie, no ale to zobaczycie za chwilę, jak będę otwierał.
Zaczynamy od Chorwacji. Oczywiście muszę sobie wziąć narzędzie. Narzędzie, tylko zawsze tu jest miękko. Nie ma tu znaczków. Nie. Polecone bez znaczków. Dobra, Chorwacja pakuje w koperty bąbelkowe. W kopercie bąbelkowej jest jeszcze mały kartonik. Tu jest fakturka. No i tutaj nic więcej nie ma. Taki fajny kartonik. Zobaczcie. Fajny kartonik, tutaj zaklejone. Odkleimy oczywiście. A, pamiętam, co ja zamawiałem w Chorwacji. Na pewno zamawiałem kryptoznaczek nowy. Na pewno zamawiałem nowy kryptoznaczek, a co resztę to już nie pamiętam. O, to już wystaje, zobaczcie. Widzicie, otwieram razem z wami. Nie, nie zaglądałem wcześniej. O, tu zamknięte. Bo chcę razem z wami przeżywać ten moment e, otwierania, bo to zawsze jest taki fajny moment. Nowe znaczki, ha, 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 do kolekcji. Zamawiałem znaczki, które pasują do tematyki, jakie zbieram. Żeby, no, tak jak wam kiedyś mówiłem wiele razy, że filatelista nie może zbierać wszystkiego, bo się po prostu nie da. Co to jest? To jest kryptoznaczek. Kryptomarka Hrvatske Poste. Zagrzeb. Jak widzicie, kryptoznaczek. Z drugiej strony, z drugiej strony wam nie pokażę, <laughs> bo z drugiej strony są kody. O, kryptoznaczek. Kupuję ich kryptoznaczki, bo mi się bardzo podobają. Chorwackie. Mam wszystkie, jakie do tej pory wyszły. Podobają mi się. A tu co jest? A, okej. Tutaj kupiłem e, e, walentinowo. <laughs> Czyli na walentynki wydali arkusik. O. A. Tak on wygląda. Bardzo fajny. Powiem wam bardzo. Ale to walentynowo dwa tysiące dwanaście. To jest stare. Ale tak mi się spodobał, że sobie wziąłem. Może wykorzystam. Albo schowam do kolekcji, ale raczej do kolekcji schowam. Publishing dwa tysiące dwanaście. Także to nabyłem drogą kupna w Chorwacji. No i tyle. Chorwacja tyle. Następna przesyłka. Magyar Posta, czyli Węgry. Moi drodzy, Węgry. Węgry zamykają się, zamykają przesyłki w folię. A w międzyczasie, otwierając przesyłkę, powiem wam, że Do mojego sklepu wrzuciłem teraz troszkę inną tematykę, nie znaczki pocztowe. Może Was też zainteresuje, bo mam trochę plakatów, takich artystycznych plakatów yy, związanych z tematyką Gwiezdnych Wojen. Więc może to Was zainteresuje. Nie są to oryginalne plakaty filmowe, a takie artystyczne spojrzenie. No możecie zajrzeć do mojego sklepu, zobaczyć, yy, co tam wrzuciłem. Wkrótce, myślę, że w przeciągu kilku dni, yy, wrzucę tam, ale zaklejone, wrzucę tam również bardzo dużo walorów, szczególnie arkusiki i bloczki, z tematyki z United Nations. Niektórzy z Was pewnie zbierają, ale zamknięte, nie mogę tego otworzyć. Niektórzy z Was pewnie zbierają United Nations, więc jeśli tak, to dam Wam znać oczywiście. Subskrybujcie mój newsletter. W newsletterze napiszę kiedy, <clears throat> przepraszam, w newsletterze napiszę kiedy wrzucę. Ale powiem Wam, otworzyć tego nie mogę. Także United Nations będzie wkrótce w sklepie. Oczywiście w stanie idealnym. Nówki sztuki nieśmigane. Z różnych lat, nie najnowsze. Powiem Wam, nie najnowsze, sorry za stuknięcie. Strasznie zamknięte. Albo ja źle to otwieram. Przez to, że oni zakleili to taśmą, nie ma tego tak do pociągnięcia. Otwierasz i wyciągasz. A jest zaklejone i nie wiem, z której strony to otwierać. O, jest. Widzicie, tu jest ta taśma czerwona do pociągnięcia. A oni ją zakleili taśmą jeszcze. No dobrze, zakleili. Bezpieczeństwo większe. Ja tylko trochę bardziej się namęczę. Dobra, słuchajcie. Jest. Dobra, tu nic więcej nie ma. I kolejna folia. Ale zakleili, powiem Wam. No, dobrze, że zakleili. W razie deszczu. Może w Chorwacji dużo deszczy pada. I dlatego tak chronią te walory w foliach. Monako się tak nie postarało jak Chorwacja. Tutaj jest fakturka. To Was nie interesuje. O, zobaczcie. Jeden znaczek. <laughs> Jeden znaczek kupiłem w Chorwacji. Proszę. A zapakowany, powiem Wam, widzieliście zresztą. Water Summit. Podobało mi się, podoba mi się to. To takie marynistyczne troszkę spotkanie dotyczące wody w Budapeszcie, w którym to było roku brrr, dwa tysiące trzynastym. No, ale podoba mi się, powiem Wam, Budapeszt. Ładny, bardzo ładny bloczek. A że ja lubię bloczki marynistyczne, tym bardziej. Jakaś tam latarnia, jakaś tam żaglówka, powiem Wam.
Tutaj most. No, powiem Wam, że bardzo fajny walor. Bardzo fajny. No, ale zobaczcie, ile musiałem po-, pootwierać, żeby dostać się do niego. Także to z Węgier zamówiłem. No i kartoniki się przydadzą, może do czegoś. No i ostatnia przesyłka, ostatnia przesyłka z Monako. Także widzicie, nie zamówiłem dużo. Po prostu sobie tam parę rzeczy zamówiłem. Skorzystałem z okazji. Oh my goodness! Zobaczcie, co to przyszło. Principal to the man office is... Ale fajne! Ale fajne! Jeju. Otwieramy. Co to jest? Ja już nie pamiętam, co ja w Monako zamawiałem. U, a to się wyciąga? Nie. Nie, nie, to się nie wyciąga. To jest po prostu kartonik taki. Takie pudełko, powiem Wam. A w pudełku oczywiście fakturkę odłożymy. A w pudełku po prostu pudełko, zobaczcie, po prostu pudełko. Takie podwójnie usztywnione, tylko czy to się... Nie, to się wyciąga, zobaczcie, pudełko z pudełka się wyciąga. To jest taki kartonik i w nim jest pudełko usztywniające, grubsze niż ten kartonik. Zwykłe pudełko. Ale fajne, powiem Wam. No to Monako się postarało, powiem Wam. W Polsce czegoś takiego nie uświadczyło moje oko. Pięknie. Ale fajnie, na pamiątkę będę miał, na pewno nie wyrzucę. No i słuchajcie, i znaczki z Monako. W Monako kupiłem troszkę więcej, ale zaraz Wam powiem dlaczego. Ponieważ były tanie znaczki, <laughs> że tak powiem. Bardzo tanie. Ach, ach, się doczekać nie mogę. Wiem, ostrożnie, ostrożnie, żeby nie zniszczyć. Ale zapakowane w zapakowanie. Dobra, słuchajcie, jest. To były bardzo tanie znaczki, więc je wziąłem. A, wejdą czy nie wejdą? Mój drogi, kochany, wychodzimy. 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 Halo. Dobra. Zobaczcie. To są znaczki wartości pięć eurocentów. Czyli jakieś dwadzieścia groszy. Może niecałe dwadzieścia groszy. Za sztukę. Więc wziąłem ich trochę więcej. Jeden, dwa. Dwa arkusze wziąłem. A tak, bo były tanie. Może je gdzieś ponaklejam, coś wymyślę z nimi. Były tanie, więc wziąłem. Może dla dzieci będą, zobaczymy. Co dalej? Dalej wziąłem aż dziesięć arkuszy O! Znaczków z tej samej serii. Dlaczego? Bo były po jeden eurocent, czyli po jakieś cztery grosze za sztukę. I wziąłem ich dziesięć. Nie będę dziesięciu pokazywał, bo wszystkie takie same. Z motylami. Bardzo fajna. I to jest z tej serii, widzicie? Z tej serii. Bardzo tanie, to są stare znaczki z dwa tysiące pierwszego roku. Ale tanie. Dlatego żeś wziął. Dobra. I tutaj ostatni znaczek. Też z tej serii. Z ptaszkami. Za dziesięć eurocentów za sztukę. W sensie dziesięć eurocentów kosztuje jeden znaczek. Ale też bardzo fajne. Takie pitaszki. Pitaszki, zaraz to może inaczej zrobimy tak. Trochę mi się ręka trzęsie. No. Także słuchajcie, w Monako wziąłem takie po taniości. Chciałem je zamówić, ale koszt przesyłki byłby droższy niż same znaczki, więc ich nie kupowałem. A teraz udało się wziąć, gdy koszt przesyłki jest niski. No to wziąłem sobie. No i do tego, jak widzicie, Magyarország, czyli Węgry, chorwacki kryptoznaczek i chorwackie walentynki z dwa tysiące którego tam roku. Także słuchajcie, takie zakupy. Mam nadzieję, że się Wam spodobał przegląd znaczków. Napiszcie pod filmem proszę, czy Wy też coś zamówiliście w tej promocji na wopa plus kropka com. Jeśli tak, to możecie się podzielić swoimi znaczkami na grupie facebookowej Rozmowy Filatelistyczne. Zapraszam Was do dołączenia do tej grupy, ale przypominam, dla tych, którzy chcą, którzy dołączają, a nie akceptują regulaminu, ja Was nie zatwierdzę. Musicie zatwierdzić regulamin grupy. Tam są trzy albo cztery pytania i musicie na nie odpowiedzieć. Po, poprawnie. Jak niepoprawnie odpowiecie, to Was nie wpuszczam. Ostro pilnuję to wejście. Jeśli ktoś z Was będzie spamował, od razu blokuję, wyrzucam i nie ma wejścia. To jest grupa do spokojnych rozmów, a nie do reklamowania czy tam sprzedawania. Na tej grupie pokazujecie swoje znaczki, pokazujecie swoje walory, rozmawiacie o znaczkach, o filatelistyce. Także słuchajcie, zapraszam na grupę, zapraszam do komentowania, lajkowania, a ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć!